Witajcie. Znajdujemy się na ulicy jedenastego listopada w Sosnowcu na dzielnicy Zagórze. Ja nazywam się Mikołaj Raba i chcę pokazać Wam mieszkanie z ogromnym potencjałem w tej cudownej okolicy. Zapraszam. Ta urocza okolica z pewnością przypadnie do gustu osobom, które cenią sobie spokój i ciszę. Mieszkanie jest świetnie skomunikowane z resztą aglomeracji, a w najbliższej okolicy znajduje się wszystko, co jest potrzebne do wygodnego życia. Mieszkanie ma trzydzieści trzy metry, składa się z jednego dużego pokoju, osobnej kuchni, łazienki i daje ogromny potencjał do zmian układu, taki jak wydzielenie dodatkowej sypialni. Nieruchomość oprócz celów mieszkaniowych świetnie sprawdzi się też pod inwestycje. Jeżeli jesteś zainteresowany mieszkaniem w tym zielonym sercu Zagórza, zapraszam do kontaktu. Szczegóły znajdziesz w opisie.